Witam, ja jestem venomlazarus, a to jest kolejna część z cyklu... Ty, nie udawaj kurczaka. Z cyklu Rayman's Origin! Płakaliście, że nie będzie odcinka, ależ owszem, będzie! Dzisiaj sobie Raymanem zagramy, tym oryginalnym. Bo zostały nam pewne szczegóły, kochani. Widzieliście, dwa bąbelki zostały tutaj. Zobaczcie, nie wiem, czy ja już pokazywałem wam, poczekajcie. Niby grę już skończyliśmy, czyli pokonaliśmy zło i w ogóle jest cud, miód i orzeszki, ale popatrzcie tutaj. Tego nie odblokowaliśmy. I tu jest jakaś pusta bańka jeszcze na jednego bohatera. Ciekawe, co to będzie. Natomiast, kochani, byliśmy tutaj, byliśmy wszędzie, humorzaste chmury i tak dalej, ale zapomnieliśmy o skrzynuni. W międzyczasie wam powiem, że wziąłem wszystkie tam, gdzie brakowało mi lumów, przeszedłem, wymaksowałem, więc możemy działać. Skrzynunia! O kuźwa. O Chryste. Idę po ciebie. A jak? Do przodu. Cholera. O. Kurde. Jest! Mam cię! Uff. Ostatni ząbek. Wiedzcie, to było cholernie trudne. Uff. Zbyt cwana świątynia. Wszystkie wkrocz do krainy żywych umarlaków. Jeżeli się odważę. No jasne, że się odważę. Idziemy. Gdzie to jest? Chrapiące drzewo? Ej, ty, koleś. O, zobaczcie, zaprasza nas. O, w cylinder. Wygraj wycieczkę, przynieś nowe ząby czaszek. A, dobra. Uuu, kraina żywych umarlaków.
E? <laughs> Jaki klimat, zobaczcie. Starzy grają w kulę. O, babcia. Uuu. O, babcia. O, ci czaszkami grają. Uuu. Dobra. Uuu. Sorry, babciu, że ci na głowie wylądowałem. Uuu. Jezus. Mówcie, co chcecie. To było chore. E? O, w dupę. Ojoju. To jest chore. To jest bardzo chore, ale muzyka jest fajna. <laughs> Uff, zginęło się. Ale muzyka jak z westernu. Wow. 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 O Jezu. Aha. Jezu, lecimy. Udało się! Gdzie jesteśmy? O kurna. Wow! Babcia! Uuu. Zaczynamy następne.
What the fuck? Jezus. Co tu się dzieje? Jest. E? Lawa! O mamusiu. Babcia? Oj, oj. Jezu. Okej. Jezu. Dobra, przeczekajmy. Uff! What the fuck? O kurczaczek. Musimy coś zdziałać, bo tak nie można. Brzydula, idę do ciebie. Widziałem na YouTubie, jak to się robi. Ha, ha, ha. Uuu. Uwaga, tokuję, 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 tokuję. Au. Jest sposób. O, tu podlecimy. I bąbelek. On bardzo krótko się pojawia i po oczach później. Oh yeah. Ona teraz wściekła. Oh. Oh. Chodź przytulę. O Jezu. Oj. Oj. Oj, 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 oj. Nie chcę w dół. O, teraz. Ojej, znowu. Nie, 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 nie kąpiele, nie kąpiele. Kąpałem się. Jezu. Ojej. Bąbelek! I zobaczcie, duży. Bum. I tak to się robi. Tak to się robi. Umcy, umcy, umcy.
And they has way out, mene. Ain't they?
Sexy.
<laughs> Boskie, boskie. Wow. Czyli w takim bądź razie to był jakiś dodatek do gry. Ten z trupkami. Bardzo trudny, powiem wam. Więc nie należy to do prostego, szczególnie jak się na klawiaturze gra. Zobaczcie, można po napisach chodzić. O, i rozwalać! A, zobaczcie, ale tam są lumy, nie? Te różowe. Ale nie podlicza nic, zobaczcie. Do bani. Wow. No dobra. No może to trzeba rozwalić? Oczywiście z całym szacunkiem dla twórców, ponieważ gra jest wyczesana w kosmos. Polecam, polecam, kupujcie, grajcie. Jest i na PC-ta Rayman's Origin, jest również na konsolę. No, ja na PC-cie grałem, wiecie no. Mój kochany PC-cik i ja. Wow. Wow, fajne. Podoba mi się. O, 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 o. Oj, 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 oj. Project Manager dostanie, uwaga. Czekajcie. A. <laughs> Version? Jaka version? Dobra, przejdźmy się może do naszego świata. Ciekaw jestem, jak to wygląda na mapie teraz ta kraina umarłych. O, no to wygląda jak odnoga normalna. Żywych umarlaków. No ale ciągle nie ma lumów. Wejdźmy tam. Tam będzie mapa, czy od nowa trzeba będzie zacząć? Dobre pytanko. O nie! Od nowa! Ej! Babcia, babcia, nie! Babcia, nie! Zabierzcie mnie stąd! Babcia, odejdź! Dobra, ja chcę z powrotem. No to wracamy się do rozdroży. Marzeń, oczywiście. Tak. Piszcie mi, komentujcie, kochani. Dobre pytanko. A mianowicie, jak odblokować te dwie ostatnie bańki? W jednej jest Rayman jakiś taki dziwny, zaraz zobaczycie, czekajcie. O, tego za 220, przecież mamy 215, a wszystkie zebraliśmy. Tu w ogóle jeszcze jakaś nowa postać, której nie mam. Nie wiem, jak tego odblokować. Natomiast, no grę przeszliśmy, kochani, mam nadzieję, że się podobało. Ci, co teraz dopiero obejrzeli, no to zapraszam obejrzeć od początku, bo gra jest wyczesana! No i oczywiście, bardzo, bardzo zapraszam oczywiście do komentowania, subskrybowania, no i przede wszystkim dobrej zabawy, ponieważ to jest, tak jak mówiłem, powtórzę się, genialna gra. No cicho tam. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Heja!